Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak zainstalować aplikację spoza Google Play Store. A więc zaczynajmy. Jak zapewne wiecie, niektóre aplikacje nie są dostępne na Google Play Store. Jedną z takich aplikacji jest gra Fortnite. Zobaczmy, właśnie jestem w Google Play Store i gdy próbowałem wyszukać gry Fortnite, pojawia mi się informacja, że nie jest ona dostępna na Google Play. Aby pobrać grę Fortnite, musimy bezpośrednio przejść na stronkę, na której ta gra jest dostępna. W tym wypadku to stronka epic games kropka com slash fortnite. No i po przejściu pojawia nam się informacja, że możemy pobrać Fortnite na Androida. Także wystarczy kliknąć ten przycisk Download i następnie pokazuje nam się informacja, czy na pewno chcemy zapisać ten plik A P K. Plik A P K to jest plik instalacyjny aplikacji i gier na Androida, także klikamy OK i w tym momencie nasza aplikacja jest już pobierana. Po pobraniu należy oczywiście ten plik zlokalizować i następnie kliknąć przycisk Install, żeby go zainstalować. Oczywiście po instalacji i podczas uruchamiania może się nas spytać, czy chcemy nadać uprawnienia, czy na pewno chcemy tą aplikację zainstalować, ponieważ została ona pobrana z internetu. Także należy po prostu nadać te wszystkie uprawnienia, o które nas pyta, potwierdzić, kliknąć OK i już będziemy w stanie tą aplikację spoza Google Play Store zainstalować. I to był właśnie pierwszy sposób na zainstalowanie spoza Google Play Store. Natomiast wiele aplikacji, które nie są dostępne czy to w Google Play Store, czy akurat nie są dostępne w lokalizacji, w której mamy Google Play Store zarejestrowane, są dostępne na stronce m kropka apkpure kropka com. Czyli jeśli chcesz znaleźć jakąś aplikację, możesz przejść na tą stronkę, następnie w prawym górnym rogu klikamy tutaj w opcję wyszukiwania i następnie tutaj u góry w pasku wyszukiwania wpisujemy nazwę aplikacji, którą chcemy znaleźć. Dajmy na to, ja znajdę Food Panda. Food Panda jest to serwis dowożący jedzenie i jest on dostępny tylko w Azji. Także dla mojego konta zarejestrowanego w Polsce nie jest ta aplikacja dostępna. No i kiedy oczywiście tą aplikację znajdziemy, wystarczy w nią kliknąć.
I następnie tutaj na dole mamy opcję Download A P K, czyli pobierz plik A P K. Klikamy w tą opcję. No i w tym momencie w ciągu kilku sekund zapyta się nas, czy na pewno chcemy pobrać tą aplikację. Klikamy OK. I w tym momencie nasza aplikacja jest pobierana i instalacja będzie przebiegać w taki sam sposób jak na przykładzie Fortnite, czyli wystarczy zlokalizować, gdzie została ta aplikacja pobrana. No i klikamy Install i w tym momencie nasza aplikacja zostanie oczywiście zainstalowana. Jeśli natomiast tak się nie stanie, możemy przejść do File Managera i następnie kliknąć w tą aplikację, którą pobraliśmy. Może się zdarzyć, że zobaczymy informację, że nie możemy instalować aplikacji z nieznanego źródła. W tym momencie należy przejść do opcji, czyli Settings, i zaznaczyć tutaj opcję Allow from this source, czyli zezwól na instalację z tego źródła. Następnie klikamy powrót i potwierdzamy, klikając Install. I w tym momencie nasza aplikacja już jest instalowana i w ten właśnie oto prosty sposób możemy zainstalować dowolną aplikację spoza Google Play Store. I na dziś to było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się zainstalować aplikację spoza Google Play Store. I pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.